Kurwa, ale dynamit na taką gromiastą...
Dobra, szybko, szybko.
Dynamit na taką gromiastą grupę jest tak w dupę przydatny.
Runda 11, idziemy po hajs?
Co?
Po hajs?
No, w sumie tak wypadałoby, słuchaj.
To ja się przygotuję.
To najpierw ulepszę SMG.
Będę z niego sprayował całą noc i cały dzień. Ty też ulecz SMG. Jeszcze ekwipu, znaczy tak. Dobra, ty masz go więcej, tak, o 100 jakichś naboi, ale... Ale chuj. Nie mam kiedy wstać.
Nie? Ja niestety czuję, ale że teraz zginiemy, ale dobra.
Ja też tak czuję tak trochę, ale tylko tak trochę.
Ale jedziemy na hardcora.
Mogliśmy nie zamykać tych drzwi jeszcze, wiesz?
Wiem.
Trudno. Włączyłem alarm, dobrze.
Jebnąłem flarę.
To trochę... O kurwa. O kurwa.
Jebnę flarę.
Nie przegadaj z tymi flarami, tutaj one nie wyskakują, przydadzą się potem bardzo. Ja jebnę raz z tego.
Moi. Wszystkich?
Zabiłeś. Nice.
Wszystkich. 30.
To był ładny strzał. Gratuluję. Dostajesz wyróżnienie. Mam tam sam wejść teraz i poczyścić trochę. Dobra, nie, tutaj trzeba trochę ostrożnie poczyścić, bo nie damy rady.
Tak. Weź krajalnicę i strzel w strategiczne punkty, aby było czyściej i już. Słyszysz?
Ja wyjebałem dwa towery, dobra, będziemy tu zapierdalać do tyłu. Słyszę, ale co tu się dzieje? Widzisz to? Jeszcze dwa, te trzy. Jezu, co to jest? Kto to stworzył?
Nie wiem, ale ja już napierdalam ze SMG.
Ja też, cały czas. Wyszło mi jakieś 200 naboi. Dobra, biegamy, biegamy w chuj do tyłu jakby co, bo tutaj to mamy dwie wieżyczki. Dobra, zwabiłem ich trochę teraz do tyłu, tylko żeby uciekły, jest uciekły.
Więcej wieżyczek nie rzucaj, bo nam się przydadzą, wiesz, tam na późniejsze miejsce.
Wiem, wiem, nie będę rzucał.
Och, jakże mała ilość fragów na minutę.
To tylko 120. Co to jest? Ale szybko spada. Jeszcze szybko, bo zaraz przestanie.
Kurwa. Widziałeś to skoczył i... Kurwa, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu!
Idę, idę, idę.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, kurwa!
Widziałeś, jak ja uciekłem?
Nie wiem jak, ale widziałem, że uciekałeś.
Obejrzysz na YouTubie.
Na YouTube?
Tubę, tubę, tubę.
2, 3, 4, 5, 6. Fuck, zginąłem.
Odrodziłem cię. Już wieżyczki zeszły. Pierdolnąłem minę. Co za pojeb stworzył taką planszę. Gratuluję mu. Już go lubię. Więc to postaw wieżyczkę gdzieś tam na środku. Gdzieś... Tu.
Chodź.
Tu jest apteczka, powiedzcie, że jest.
Nie, rozjebało się.
Rozjebaliśmy. No nie dziwne, wiesz?
O dziwo stwierdzenie, że samo się rozjebało, naprawdę to pasuje. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, kurwo. W sumie to takim dzisiejszym golem było dojście do 10. rundy. Nie, chodź tu, pieniądze, pieniądze. Zginę, ale pieniądze wezmę.
Dokładnie. Gacie stół, forsa na stół.
Gacie stół, forsa na stół?
<laughs> Gacie w dół, forsa na stół. To przez te zombie mi się pojebało.
O, o, o.
<laughs> No ale cóż, zdarza się.
Gacie stół, forsa na dół, co?
Kurwa, kurwa, wypierdalaj stamtąd, na dół. Ja cię uratuję. Nie wiem jak. Kurwa. Ja jebie.
O chuj, o chuj, o chuj.
Co?
Nie no, tylko 127 fragów na minutę. 128, 129 zaraz pewnie będzie.
Co to jest za ilość, kurwa? To za chuja chujowo. Kurwa, szkoda, że nie mamy na fulla szybkostrzelności wysębek. Chuj, chuj, chuj! Wracamy, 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 wracamy!
Postawiłem autowieżyczkę! Zginąłbym, gdybym tego nie zrobił. Aż mam przywidzenia, bo skoczki widzę.
Też cały czas mam wrażenie, że widzę skoczka, wiesz?
No nie?
Calusieńki czas mam wrażenie, że widzę tu skoczka.
No, że gdzieś nagle patrzę o skoczek, a nie, to nie on. Jezu.
Dobra, tu już jest hardkorowo. Dobra, chuj, idziemy stąd, ja pierdolę. Takie gówno, kurwa.
Serio?
Tak, serio.
Stawiaj co masz.
Stawiam co mam, uwaga! <laughs> Poszło, kurwa.
Coś czuję, że za sekundę będę martwy, ale chuj. Jezu.
Please, wybuchaj, wybuchaj, wybuchaj.
Co my tu zrobiliśmy?
Nie mam pojęcia. Ale wyjebaliśmy prawie wszystko. Nie, sorry, ja wyjebałem wszystko.
Ja też.
Ja już nic nie mam. Mniej więcej wyniesie kupienie zaopatrzenia niż... Nie wiem czego.
Nie, bez przesady, ale kurwa.
Ja biorę 50, kurwa. Chodź, chodź, tutaj są 4 towery, kurwa, to wiesz.
Rozkurwiłem go w sekundę.
Tu są 4 towery, człowieku.
130 fragów na minutę.
Ej, daj mu tutaj podejść kawałek.
Dobra. Już wystarczy. Ale go rozjebało.
Dostaliśmy za niego 41 tysięcy punktów. Weź tam tą dychę na dole. Biorę 80.
Dobra, ja biorę resztę.
Kurwa, muszę spadać już.
No właśnie wiem.
Weź się.
Otwórz gdzie 40. Która godzina?
Mamy godzinę, uwaga. 22:50.
O kurwa.
O chuj. Dobra, słuchajcie. Runda 11 ukończona, to nasz nowy rekord.
Może nie wyłączę konsoli do pojutrze.
To jest takie głupie, ale jeszcze nigdy nie byliśmy w 12 rundzie. A musimy kończyć i po prostu... Dead Nation. Cześć, siemano. Tony Aki, widzimy się następnym razem.
To następny raz zaczniemy od 12 dla was.
A będzie wiele następnych. Siemanko.